Gore gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku. Józef z Marią asystują przy boku, przy boku. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Pół i osioł w parze służą przy żłobie, przy żłobie. Huczą, huczą delikatnej osobie, osobie. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Pastuszkowie z podarunki przybiegli, przybiegli, koło szopę o północy obiegli, obiegli. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
Ten szczególny dzień się budzi, niosąc ciepło w każdą sień.
To dobroci dzień dla ludzi, tylko jeden w całym roku taki dzień.
Zmierzchem błyśnie nam promienna, gasząc w sercach naszych złość.
I nadejdzie noc wojenna, tylko jedna w całym roku taka noc.
Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak.
Potem przyjdą dni powszednie, braknie nagle ciepłych słów.
Najjaśniejsza gwiazda zblednie i niepokój jak co roku wróci znów.
Nie jeden świt powróci znów mgłą, brzemieniem spraw i trosk.
Powróci twarzy mas na powitanie dnia. Znów milczenie serc regułą będzie w nas. Tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa. Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa. Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak.
Nie jeden świt
Powróci zwątpień mgłą, brzemieniem spraw i trosk. Powróci twarzy mas na powitanie dnia. Zwieńczenie serc regułą będzie nas. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa. Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak.
U nas na koszarach jest cudnie. Myślę, że ten występ dzieci uświadomił nam, jak ważną w życiu społeczeństwa jednostką jest rodzina. I teraz pozwólcie Państwo, że na te nadchodzące święta, takie właśnie te najbardziej chyba rodzinne, pożyczę Państwu wszystkiego dobrego, przede wszystkim zdrowia, szczęścia, wszelkiej pomyślności, tego ciepła rodzinnego, którego być może na co dzień brakuje. Myślę takich przyjemnych chwil przy ładnie ubranej choince, w takim rodzinnym nastroju, żebyście Państwo te święta spędzili. Gdybyśmy się nie widzieli oczywiście, to wszystkiego dobrego na nowy rok. Myślę, że to nasze osiedle zaczęło powoli rozkwitać, widać plac zabaw. Myślę, że te prace niedługo będą już całkowicie skończone, ale myślę, że jest potencjał w społeczeństwie, widać, że szkoła będzie miała uczniów, a to chyba dla nas najważniejsze, bo jest to jedyny ośrodek kulturalny, sportowy, ale właśnie taki integracyjny, tak jak dzisiaj, że wszyscy możemy się spotkać, zintegrować od najmłodszych do najstarszych. Także jeszcze raz wszystkiego dobrego na te święta.
Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc w jasności promienistej brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Mówią do pasterzy, którzy trzód swych strzegli, aby do Betlejem czym prędzej pobiegli, bo się narodził Zbawiciel, wszego świata Odkupiciel. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.